Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami niezwykle serdecznie, to jest dwudziesty szósty odcinek Kopawryj on Tour, drodzy państwo. Była Warszawa, był Stambuł, przyszła pora na Londyn. Na samym starcie oczywiście przypominam wam, że możecie w linku w opisie sprawdzić ofertę partnerów kanału, czyli Endorfy, jeżeli chodzi o partnera technicznego, jak na przykład mikrofon, fotel, który tutaj jest za mną, czy słuchawki. Możecie sprawdzić także ofertę Eneby, gdzie to możecie kupić taniej gry na absolutnie każdą możliwą platformę. Jeżeli robicie zakupy, na przykład suplementy, dbacie o formę, będziecie biegać albo chodzić na siłownię, to pamiętajcie, że w sklepie S F D z kodem N trzy J macie także zniżkę. No i dodatkowo z kodem N trzy J trzydzieści, jak już robicie formę, to możecie zadbać też o dietę w MACZFIT. A na sam koniec oczywiście SUPERBET, gdzie to przypominam, że cały czas możecie skorzystać z naprawdę super fajnej akcji, gdzie to możecie zgarnąć karty PlayStation na sto złotych i możecie to wykorzystać na rozwój swojego składu, na co tylko chcecie, więc zapraszam. A teraz, drodzy Państwo, jesteśmy w Londynie. No i co tu się wydarzyło w ostatnim odcinku? Wydarzyły się rzeczy niesamowite. Zacznijmy od tego, że Zubimendi był gotowy do przekształcenia pozycji na środkowego pomocnika i to jest rzecz, która nam bardzo odpowiada. Czekamy także na takie same przekształcenie pozycji ze strony Declana Rice'a. E, na razie jeszcze się doczekać tego nie możemy, no ale właśnie, wszystko w swoim czasie, tak przynajmniej mi się wydaje. Natomiast to jest moment, w którym warto zadbać także o kadrę trenerską naszej drużyny. Każdy tydzień bez trenera to jest na dobrą sprawę tydzień zmarnowany, więc po prostu zatrudnijmy specjalistów, którzy pomogą nam osiągnąć najlepsze, absolutnie najlepsze rezultaty na każdej płaszczyźnie z jak najmniejszym wysiłkiem, bo to jest podstawa. Prawdę powiedziawszy, bardzo bym chciał, żeby w następnym F C po prostu była możliwość już od zawsze albo kompletnie wyłączenia tego aspektu tych trenerów, albo żeby były, byli z automatów grani najlepsi, bo jest to przynajmniej dla mnie, nie wiem, czy też to tak odbieracie, ale dla mnie jest to trochę uciążliwe, ten obowiązek za każdym razem tego klikania, jak zmieniam klub i tak dalej. No to w sensie ja tu nie robię jakichś wielkich rotacji, jeżeli chodzi o trenerów i tak dalej, zwłaszcza jeżeli chodzi o te drużyny topowe. No i to jest na dobrą sprawę takie mocno monotonne, no nie bójmy się tego słowa, wydaje mi się, że ono oddaje absolutnie stan rzeczy, chyba że nie podzielacie tego zdania, to możecie oczywiście dać się znać w komentarzach, będzie mi bardzo miło, jeżeli nawiążemy tutaj jakąś polemikę. Z tego miejsca, jak tutaj jesteśmy, mogę wam też przypomnieć, że widzimy się w piątek i w sobotę na P G A. Na P G A na stanowisku Endorfy oraz Komputronik Gaming, więc wbijajcie koniecznie. Raz, że będę mógł z, z was rozwalić w F C dwadzieścia sześć, to wy będziecie mogli też zgarnąć super sprzęcik od Endorfy, więc myślę, że absolutnie deal idealny i perfekcyjny dla was. Innymi słowy, zapraszam was niezwykle serdecznie także i na to stanowisko. Dobrze, drodzy państwo, czy mamy już wszystkich trenerów zatrudnionych, czy mamy już tutaj cały ten temat zrobiony? Nie, możemy nawet zatrudnić jeszcze jednego, więc proszę bardzo, tych trenerów Arsenal ma akurat tutaj naprawdę, naprawdę sporo, ale mamy dzięki temu tutaj jakiś poziom wiedzy ekspercki, tu się wszystko zgadza. No dobrze.
Tak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o naszą ekipę na obecną chwilę i możemy w takim razie też tutaj prześledzić w takim razie cały plan rozwojowy, no bo to też jest istotne, żeby ten rozwój u tych zawodników był faktycznie e, ist, e, najlepszy, jak tylko jest to możliwe. Ethan Nwaneri, no dobrze wiemy ze względu na ostatni odcinek Ajaxu, jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie sprawdźcie, jak ten odcinek na głównym kanale oczywiście, jak ten zawodnik może się rozwinąć i to jest rzecz naprawdę niesamowita, więc chcemy ten jego rozwój wykorzystać oczywiście. Chcemy, by ten zawodnik z nami tutaj był przez długi, długi czas, bo widzimy jego potencjał, wiemy, jaki on ma potencjał. Dla mnie naprawdę zagadkowym jest podejście do to, co my zastaliśmy tutaj w tym Arsenalu pod kątem środka obrony. Sprzedaż aktualnych liderów defensywy, głównych odpowiedzialnych za to, że ta defensywa wygląda tak, jak wygląda, czyli oczywiście Williama Saliby oraz Gabriela, jest naprawdę, naprawdę odważną decyzją. Równie odważna wydaje się być tutaj opcja ściągnięcia Antoniego Kozubala, ale no spokojnie, ten Antoni Kozubal zostanie przez nas wzięty w obroty i postaramy się znaleźć mu drużynę, w której to będzie mógł grać faktycznie najlepiej i najwięcej, jak się tylko da. Fabio Vieira to z kolei zawodnik, z którym moglibyśmy się pożegnać, Leandro Trossard również, Gabriel Martinelli, tam wpadła mocna oferta za tego zawodnika od Bayernu Monachium, więc no czekamy, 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 ja nie zamykam się i od razu wam mówię, że tu jeszcze może dojść do kilku potężnych trzęsień ziemi, jeżeli chodzi o ten skład, więc bądźcie po prostu na to przygotowani, miejcie to na uwadze. Aktualnie ta nasza drużyna, ten nasz wyjściowy skład wygląda następująco i na obecną chwilę nie widzę tutaj jakichś większych pól do zmian, chyba że chcielibyśmy coś ruszyć. De facto jedynym zawodnikiem, którego tutaj kupiliśmy, był Kerem Aktürkoğlu. Może, być może, ja tylko teraz głośno myślę, może powinniśmy tutaj pomyśleć także o jakiejś zmianie na takiej pozycji. Może tutaj powinno dojść do jakichś sensacyjnych przetasowań. Zastanawiam się z drugiej strony, czy może tego Kaja Havertza, którego początkowo ustawiłem tutaj jako pewniaka do sprzedaży, czy nie powinienem go jednak w naszej kadrze zostawić, ale to są tylko takie myśli, które mi gdzieś tam po głowie chodzą, a nie jakieś pewne od razu rozwiązania idealne, które już w tym momencie mam na tacy przygotowane, więc wie, wiecie sami, że to nie jest tak e, hop siup, chociaż no jeżeli mamy jakichś na przykład zawodników, którzy są waszymi ulubieńcami, moimi ulubieńcami, no to wtedy jest łatwiej, po prostu możemy sobie ich wykupić i jesteśmy elegancko zadowoleni. E, tak samo łatwo jest, jeżeli chodzi o sprzedaże, no bo z tymi sprzedażami, no to tutaj jest tego akurat dużo i pod dostatkiem do sprzedania. W każdym razie Ethan Nwaneri preferuje tego zawodnika na pozycji prawego skrzydłowego niż z drugiej strony zastanawiam się, może zostawię na niego Madueke na tym pozycji prawego skrzydłowego, a z Ethana Nwaneriego przerobię na lewe skrzydło i on wtedy będzie mógł tam jakoś naturalnie, nie wiem, zastąpić może z czasem albo wchodzić za Kerema Aktürkoğlu. U mnie Kerem Aktürkoğlu i tak będzie tym numerem jeden, ale po prostu myślę o takim realniejszym podejściu na to, że na tej pozycji ten zawodnik może zostać przez komputer też częściej wprowadzane z ławki rezerwowych, a Madueke możemy zostawić po prostu na tej pozycji tego prawego skrzydłowego. On też się tam rozwinie, więc to jest spoko opcja, ale wiecie jak jest.
No dobrze, to skoro mamy tutaj tę sprawę tych transferów w toku, dzieje się tutaj kilka rzeczy dotyczących tego transferu, trwają także kolejne negocjacje, jeżeli chodzi o kolejne transakcje i negocjacje, no to sam jestem ciekawy, jak to się wszystko dalej potoczy. Jeżeli chodzi o otrzymane oferty, no to sami widzicie, że tutaj są w trakcie też prowadzone negocjacje. Nie pozostaje mi nic innego, jak teraz przesymulować te kilka dni do przodu, więc proszę bardzo. Arsenal zaraz zmierzy się z Borussią Dortmund, ale zanim to, to potwierdzamy odejście Kepy Arrizabalaga, który to za dziesięć milionów przenosi się do Brighton Hove and Albion. Myślę, że to jest dla nas dobry transfer, tym bardziej, że Karl Hein jest już e, przez nas namaszczony na tę pozycję e, zmiennika do rotacji z Dawidem Rają. Roczne wypożyczenie Antoniego Kozubala do Bournemouth to brzmi jak naprawdę dobry plan, jeżeli będzie tam grał, tym bardziej, że będziemy mieć bezpośrednio wgląd do jego statystyk, jak siedzi w tych wisienkach, więc uważam, że to jest dobry pomysł. E, trzydzieści czy czterdzieści milionów, e, w sumie jakby to Forest nam dało tą czwórkę z przodu, to wtedy mielibyśmy tutaj, no nie no słuchajcie, to jednak jest e, myślę, że spore niedo, niedoszacowanie i no dobra, no to skoro tak, może zostawmy sobie tego Kaja Havertza. E, negocjacja kontroferty od Napoli. Zobaczmy, co oni powiedzą na naszą kontrpropozycję, jak to się wszystko dalej potoczy. Ja muszę też oczywiście zobaczyć, nie no, do Tottenhamu to my go wypożyczać nie będziemy. Ja muszę też zobaczyć, jak to wszystko się kształtuje, jeżeli chodzi o aktualną formę tej drużyny. Jak do zespołu się wprowadzi na przykład Kerem Aktürkoğlu, stąd też teraz przesymuluję kilka dni do bezpośrednio starcia z Borussią Dortmund, chociaż zanim to, to zaakceptuję także jeszcze jedną ofertę transferową, która może być bardzo, bardzo szokująca. Zatem, drodzy Państwo, akceptujemy. I tutaj dochodzi do kolejnego absurdalnego, absurdalnie sensacyjnego scenariusza. Kacper Urbański z warszawskiej Legii do Arsenalu, a my ściągamy w to miejsce jeszcze, a raczej oddajemy im Christiana Norgarda. Tutaj mamy Kacpra Urbańskiego i to jest kolejny zawodnik, który, to jest kaprys, absolutnie, tu się zgadzam, to jest absolutnie kaprys i tu nie ma w ogóle z czym polemizować. To jest zawodnik, który też zostanie dodany do listy wypożyczeń i mam nadzieję, że tak samo jak Antoni Kozubal odnajdzie po prostu miejsce, gdzie faktycznie będzie w stanie grać. Jeżeli chodzi o Kubę Kiwiora, dwadzieścia milionów od Aston Villa to jest uczciwa oferta. Za Mosquerę odrzucamy, za Kabie możemy zaakceptować. No i tutaj Jeremy Frimpong, tę ofertę też e, odrzucimy, ale z ciekawości sobie podnegocjujmy, ile tam maksymalnie moglibyśmy za tego Jeremy'ego Frimponga dostać. Ogółem mocno grywalny jest ten skład, to z całą pewnością. A teraz przechodzimy sobie do dnia meczowego i słuchajcie, no ja chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć, jak to wszystko się poukładało, jak to wszystko będzie funkcjonować już bezpośrednio na boisku. Tu jest Kozubal, tu jest Urbański, Kiwior. Słuchajcie, wiecie co? Musimy zrobić jeden mecz. Jeden taki mecz musimy zrobić, póki jeszcze mamy tych zawodników w składzie wszystkich, więc proszę bardzo. Kto się tego spodziewał? Pewnie żaden się tego nie spodziewał. Kto by się spodziewał, że tak będzie wyglądać środek pola i defensywa Kanonierów. Ja nie. Ale zobaczymy, jak sobie poradzą tutaj z Borussią Dortmund. Oje, no ja pierdzielę, Kerem Aktürkoğlu kontuzja. Jezusie, no ej, słuchajcie, szczerze mówiąc, no dobrze, no nie mam jak do końca bezpośrednio ocenić tutaj e, naszej defensywy, chociaż Kozubal zagrał przyzwoicie, a został zmieniony tutaj przez Boe i zagrał naprawdę on z kolei miernie, ale nasza obrona, no to jest rzecz, którą trzeba zaobserwować i ja wobec tego do końca już ten puchar przedsezonowy będę, będę operował tutaj naszym wyjściowym składem. Kozubal wypożyczony do Bournemouth, więc udało się nam także tego zawodnika. Kerem Aktürkoğlu siedem tygodni, no to to jest katastrofa i to tuż po transferze tego zawodnika. No takie historie się niestety zdarzają. Szkoda, że i zdarzyła się tym razem i to akurat w przypadku naszego nowego nabytku, ale spokojnie, to jest właśnie tym bardziej ten moment, w którym do składu wyjściowego musi wskoczyć Ethan Nwaneri, bo ja chcę, żeby to ten zawodnik teraz tutaj stanowił o sile tejże drużyny. Zapisujemy tutaj zmiany. Zastanawiam się, tak szczerze, zdroworozsądkowo, czy mamy czas na cackanie się tutaj z rozwojem Riccardo Calafioriego, Christiana Mosquery i tak dalej. Ja wiem, że to są zawodnicy, którzy mają naprawdę sufit wysoko, ale zastanawiam się, czy my nie powinniśmy teraz sobie stworzyć wytycznej, potężnej, z równie potężnym znalezieniem absolutnego lidera, obrona, dajmy sobie obrona, dajmy sobie obrona i środek obrony i ro- jego rola to ma być klasa światowa, po prostu klasa światowa, nic więcej mnie tutaj nie interesuje. Zobaczmy, może się okaże, że jednak dojdzie tutaj do kolejnego spektakularnego transferu. Kai Havertz do Manchesteru United. Kai Havertz, któremu to kończy się kontrakt, a Manchester United nie jest do końca przestraszony. Manchester United myśli, że w sumie to jest całkiem sensowna oferta, jaką tutaj mogą za tego zawodnika e, złożyć, więc ja jedyny mam tylko wymóg, że ja chcę sprzedać go za więcej niż czterdzieści milionów. Odrzuca... O kurde, z drugiej strony. siedemdziesiąt baniek za Jeremiego Frimponga na tej prawej obronie. No to jest mocne. To jest mocny scenariusz. Może powinienem wobec tego stworzyć tutaj ogółem taką wytyczną, gdzie to będzie po prostu obrońca. Obrońca, klasa, nie talent klasy światowej, tylko klasa światowa, obrońca. I zobaczymy, co tutaj nam wypluje. Czy coś nam wypluje tak już od razu. Zobaczmy. Na prawej obronie tutaj mamy Destiniego Udogie, na prawej stronie jest Pedro Porro, aktualnie zawodnik Romy. Tu jest Ian Wesley, Ian Madsen, Rico Lewis, Rico Lewis z ogromnym potencjałem, Thiago Santos, to jest też świetna propozycja, Alphonso Davies, Pierre Kalulu, Reece James w A C Milanie. Ten transfer wygląda przerażająco realnie, naprawdę przerażająco realnie. No wygląda to sensownie.
Mm, no to jest, powiem wam szczerze, do rozważenia. Pedro Porro z tej Romy do wyciągnięcia, nie wiem za ile byłby pieniędzy, ale no z drugiej strony nie jest to też aż tak mocny, dy, mocny dystans, jeżeli chodzi o tych zawodników. Tu jest Piero Hincapie. Czy Piero Hincapie tak w ogóle swoją drogą, czy on nie jest dogadany już tak na dobrą sprawę z Arsenalem? Tak mi się coś wydaje, że coś takiego jest tam, że jakoś ten temat jest grany, że ten zawodnik jest w jakiś sposób, albo mi coś umknęło, może tak być. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus w Lechu Poznań, nie? Błąd w symulacji, absolutnie. Dobrze, ja na razie tą ofertę za tego Jeremiego Frimponga wobec tego przetrzymam trochę. Poczekamy, zobaczymy, co się jeszcze wydarzy, kogo nam tutaj jeszcze e, przedstawią. Możemy sobie cały ten puchar przedsezonowy nawet pozwolić tak rozegrać. E, teraz żegnamy na wypożyczenie Antoniego Kozubala, który od-, oddaje się do Bournemouth na dwanaście miesięcy. Mam nadzieję, że to będzie dla niego absolutny strzał w dziesiątkę i że ten piłkarz odnajdzie się tam jak nigdzie indziej. Przechodzimy dalej, drodzy Państwo. Czas na mecz z F C Barceloną, ale zanim to, to jeszcze Kuba Kiwior żegna, więc tym bardziej się cieszę, że udało się nam zagrać tymi Polakami. Arsenal do Aston Villa za dwadzieścia milionów Kuba Kiwior zamienia. I teraz przechodzimy do dnia meczowego. F C Barcelona kontra Arsenal. No i tak jak mówiłem, ten nasz podstawowy, co by tu nie mówić, skład. Teraz zobaczymy, jak się spisze, jak zagrają ci zawodnicy. Remis jeden do jednego z F C Barceloną nie jest, nie jest naj-, najlepiej, nie jest też najgorzej. Jeżeli mielibyśmy tutaj jakoś oceniać krytycznie defensywę, no to faktycznie Frimpong i Riccardo Calafiori to są takie nazwiska, które trochę się tutaj w oczy rzucają. To są takie nazwiska, które gdzieś tam mm, powodują, że można się zastanowić, czy to jest aby na pewno sensowne. Mamy propozycję. osiemdziesiąt jeden milionów proponuje Borussia Dortmund. Słuchajcie, wobec tego ja po prostu tutaj zlecę renegocjacje też do tego pułapu osiemdziesięciu milionów dla Jeremiego Frimponga. Kai Havertz, zobaczymy, może Tottenham, słuchajcie, zapłaci za niego wystarczająco dużo pieniędzy. Zobaczymy, czy to się wydarzy, czy to się nie wydarzy. Kacper Urbański do Wolverhamptonu, proszę bardzo, to brzmi jak sensowna propozycja. Conor Wade, proszę, proszę. Ofertę Bayernu możemy odrzucić, ofertę Napoli możemy zaakceptować, drodzy Państwo, skoro tak. Jeremy Frimpong, tutaj jest cały czas wisi w powietrzu, ta oferta została nam złożona dwudziestego ósmego, czyli teraz. No to mamy jeszcze sporo czasu, żeby tam zrobić potencjalny research, więc przejdźmy sobie od tego dwudziestego ósmego, który mamy to teraz, już bezpośrednio do starcia z Realem Madryt. Tutaj tak czy siak będziemy mieć cały czas na bieżąco te niektóre oferty. Mamy to starcie końcowe. No i to jest mecz, który może troszeczkę zadecydować o posadzie właśnie niektórych z naszych zawodników, więc proszę bardzo. Mamy potwierdzenie tej oferty za Jeremiego Frimponga, tutaj odrzuciła tą kontrofertę Atalanta Bergamo. Jeżeli chodzi o Borussię Dortmund, nadal jest ona na stole. Kabia akceptujemy. Urbański, słuchajcie, skoro Everton wchodzi do gry, to ja bym chyba wolał go wypożyczyć nawet do Evertonu.
E, złożone oferty Piero Hincapie za osiemdziesiąt dziewięć milionów. Słuchajcie, myślę, że możemy to po prostu zaakceptować najzwyczajniej w świecie. Lewonożny Piero Hincapie. E, myślę, że to jest to, czego teraz nam potrzeba w tej drużynie, jako taka recepta troszeczkę. E, no i teraz w dniu meczowym zobaczmy wobec tego Milos Kerkez, Riccardo Calafiori, e, Eder Militao i Jeremy Frimpong. Te boki obrony w ogóle wyglądają zabawnie. No i niestety to jest kolejna porażka z Realem Madryt. Z Realem Madryt, w którego barwach to gra Nuno Mendes, Asensio, Gabriel. O, świetnie, oczywiście, że tam. E, Saliba. Aha, no to zajebiście, to my sprzedaliśmy dwóch środkowych obrońców do Realu Madryt po prostu. Jezus Maria. No to to jest fatal. Ale dlaczego Vinicius Junior jest na ławce rezerwowych? To jest w ogóle dobre pytanie. Dlaczego Vinicius Junior? Dlaczego Vinicius Junior jest na ławce rezerwowych? A. No i to jest teraz pytanie, które rodzi bardzo dużo jakichś wątpliwości. Vinicius Junior, oto i jest Vinicius Junior. Zobaczmy, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Jest niezadowolony, jeden z najlepszych na świecie, morale, okej, w miarę, tak to wygląda, jeżeli chodzi o tego piłkarza. No tu by trzeba było absolutnie i absurdalnie wręcz rozbić bank, żeby przekonać go do zmiany Realu Madryt. To jednak jest, słuchajcie, to jest jednak e, no, najlepszy klub w historii futbolu. E, Liverpool chciałby nam wykupić Edera Militao, ja to oddalam. Ja mogę zaakceptować tę ofertę wypożyczenia Wolverhamptonu. Jeremy Frimpong cały czas tutaj jest ta oferta na stole. Zobaczmy zatem, drodzy Państwo, jeżeli mają być porządki, to mogą być porządki. Z drugiej strony muszę patrzeć też tak zdroworozsądkowo, uderzyć się w piersi, popatrzeć na to, jak piekielnie grywalny jest na przykład sam w sobie Jeremy Frimpong. To jest naprawdę niesamowite, jak ten zawodnik jest tutaj użyteczny. Tu jest Oscar Mingueza. Oscar Mingueza się tak rozwinął, to jest mocne. Reece James w tym Milanie też naprawdę super sobie poradził. Anthony Robinson, Giovanni Di Lorenzo tutaj już zdecydowanie spadek formy tego zawodnika. No słuchajcie, wydaje mi się, że chyba jednak po prostu zostaniemy na razie z tym, co mamy pod postacią Jeremiego Frimponga, ale potrzebujemy tutaj Piero Hincapie. Potrzebujemy Piero Hincapie i ja jeszcze chcę zobaczyć jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie pod kątem, jak już patrzę na to w taki brutalny sposób, pod kątem grywalności, no to u Zubimendiego ta grywalność troszeczkę leży, u Odegaarda tak brutalnie na to patrząc też. I zastanawiam się, słuchajcie, może wystarczyłby nam jako ten defensywny jeden zawodnik e, Zubimendi, a my moglibyśmy tutaj kupić kogoś Kto byłby absolutnie kreatorem, zawodnikiem naprawdę nieoczywistym, potencjalnie oczywiście można przerobić tutaj Ethana Nwaneriego i my to, co tutaj na razie robimy, to jest bardzo nie po myśli e, arsenalowej, ale z drugiej strony myśl arsenalowa doprowadziła ich do tego, że oni na razie nie wygrali jeszcze żadnego trofeum i tak dalej, więc słuchajcie, no może oni potrzebują właśnie nie myśli arsenalowej, tylko w końcu myśli zwycięskiej. W końcu może potrzebują myśli i tego gena, genu zwycięzcy, który gdzieś ich tam zaprowadzi. Malik Tillman. Czy to jest właśnie taki zawodnik, dwudziestopięcioletni Amerykanin? To jest naprawdę niesamowita opcja, bardzo kusząca opcja. Nico, Nico Paz w tym Como cały czas siedzi. Słuchajcie, to wydaje mi się, że może i znaleźliśmy właśnie swojego kandydata. Jeżeli Nico Paz nadal siedzi w tym Como, to to jest moment, w którym my kładziemy jego kontrakt wygasa. Dobra, słuchajcie, tu nie ma w ogóle z czym polemizować. Ja w tym momencie podjąłem decyzję. Jeżeli jego kontrakt wygasa za jedenaście miesięcy, jeżeli my możemy go spróbować podpisać za sześćdziesiąt milionów, to to jest w ogóle no-brainer w tym momencie. Więc panie, panie Fabregas, ja wiem, że Kerem Aktürkoğlu to jest łakomy kąsek, ale mi jednak, ja jednak żywię wobec Kerema Aktürkoğlu sentyment duży. sześćdziesiąt dwa miliony. No i to już jest rozmowa, która mi się podoba. Ja zrobię wam kontrofertę sześćdziesiąt trzy i my powinniśmy być teraz tutaj elegancko dogadani. sześćdziesiąt cztery, moje musi być na wierzchu. To jest absolutna podstawa tych negocjacji. Sesk, mam nadzieję, że wiesz, e, znasz hierarchię. E, moje musi być na wierzchu, więc nie sześćset, a pięć dziewięć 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 dziewięć. To jest moja kontroferta. No. I co? I moje jest na wierzchu. I moje jest na wierzchu. Jesteśmy zadowoleni z tego powodu niezwykle bardzo. I Nico Paz, słuchajcie, tu nie ma w ogóle wobec tego na, na co zwlekać. Nie ma co czekać, nie ma co się zastanawiać. Nico Paz natychmiast zostaje e, przeprowadzony przez te renegocjacje. Rola w zespole. Niech ma mimo wszystko świadomość, na jakim jest e, levelu, więc niech będzie nie miał jakichś wygórowanych wymagań. Jeżeli by się okazało, że może być niewypałem, no to będziemy mieli troszeczkę problem, bo podpisujemy go na długi pięcioletni kontrakt. Sprawy finansowe, no i zaproponujmy mu teraz, no nie wiem ile, ze sto pięćdziesiąt, to jest myślę, że dobra, sensowna propozycja dla tego zawodnika, zatem Nico Paz, drodzy Państwo, bardzo szybko, bardzo dynamicznie się to wszystko wydarzyło, ale taka perełka będąca w tym Como do wyrwania to po prostu było zbyt kuszące, żeby powiedzieć nie. Dlatego Nico Paz wskoczy w rolę środkowego pomocnika ofensywnego. Jednocześnie żegnamy Gabriela Martinelliego, który to odchodzi do Napoli za osiemdziesiąt dwa miliony, a my witamy właśnie Nico Paza, który to został zakupiony za sześćdziesiąt cztery miliony pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Ja jestem zadowolony, mimo wszystko wiem, że może tam dało się minimalnie, lepszy deal tam ugrać, ale teraz ja wam pokażę, co my teraz tutaj zrobimy. Zubimendi może mianowicie wskoczyć sobie po prostu tutaj na tą pozycję, po, pozycję. Zubimendi może wskoczyć na tą pozycję i Zubimendi potem, gdy wskoczy na tą pozycję, to zostanie o tutaj przerzucony za Boe, tutaj wskakuje pas, no i słuchajcie, uważam, że to zaczyna teraz wyglądać już naprawdę, naprawdę obiecująco. Odegaard jaki taki, jako taki kreator i Declan Rice, którego to zadania są stricte defensywne, tu nie ma co się oszukiwać, on jest tutaj absolutnie zawodnikiem, którego to odpowiedzialność będzie wyłącznie i stricte e, z, za zadaniem defensywnym i dlatego chcemy go zamienić na, tego, na tę definitywną pozycję tego defensywnego pomocnika. Dobra, słuchajcie, ja jestem mega ciekawy, jak to wobec tego będzie teraz działać. U Urbańskiego... E... Ojej, ja myślałem, że ten progres u ciebie, Urbański, będzie troszeczkę lepszy, ale kto wie, może się nie pomyliłem i jeszcze... Uuu, no i to jest dla mnie super informacja. To, że Nico Paz zaraz się rozwinie, to jest naprawdę... To jest dobry, dobre info. Dobra, słuchajcie, my, jeżeli chodzi o tych napastników, zastanawiam się, czy wobec tego nie zmienić teraz... Yy... Nie chce z nami prowadzić negocjacji transferowych. Z drugiej strony wobec tego sprzedanie teraz Kaja Havertza, który nie chce prowadzić z nami negocjacji transferowych, ma sens. Z drugiej strony tak samo to wygląda na przykład w przypadku Andrei Ratiu i Andrei Ratiu nie chce prowadzić z nami tych negocjacji transferowych, więc może my też powinniśmy poszukać kogoś, e, kto nam będzie tym bocznym obrońcą, Re- rezerwowym oczywiście, ale może faktycznie tak trzeba zrobić, słuchajcie, jeżeli ci zawodnicy nie chcą. Declan Rice, wierzę, że podpiszemy z nim jeszcze umowę, dlatego też tak na to się wszystko zapatruje, a jeżeli faktycznie defensywa była e, największym problemem właśnie tejże drużyny w minionym sezonie, nie ma co się dziwić, jeżeli oni odwalili taką imbę i sprzedali swoich najlepszych zawodników, najważniejszych bezpośrednio do e, do Rico Lewis z Borussii Dortmund, do Realu Madryt, to to jest naprawdę głupota. Dobra, jeżeli Rico Lewis się zgodzi u nas na ofertę i na rolę zmiennika dla Jeremiego Frimponga, to myślę, że jesteśmy super zadowoleni. Ej, Beret? Berechi Eze, słuchajcie, troszeczkę odlecieliście. trzydzieści milionów to jest moja kontroferta dla was. Wy chcecie czterdzieści, spokojnie, zejdźmy na ziemię. trzydzieści trzy. trzydzieści trzy trzysta, to jest moja kontroferta dla was. Muszą to jeszcze przemyśleć. W porządku, ja wam daję czas, ja wam daję czas. Jeżeli musicie to przemyśleć, to ja nie mam tutaj z tym absolutnie żadnego problemu. Jeżeli tak faktycznie ma to wyglądać. Ja wobec tego przejdę tutaj raz jeszcze do zakładki składu i wobec tego, drodzy Państwo, podejmuję tę decyzję. Na liście transferowej jest Ratiu, na liście transferowej jest Kai Havertz, na liście transferowej jest Wade, no i czekamy na możliwość przedłużenia tego kontraktu z Declanem Rice'em, bo chcemy z nim tą umowę przedłużyć. Oferty w sprawie Kaja Havertza spływają, mamy renegocjacje transferowe, pozostaje czekać.